Ta ściana była wczoraj pusta i smutna, a dzisiaj jest zapełniona naszymi rodzinnymi wspomnieniami. Pokażę Ci teraz, jak możesz sprawić, że najcenniejsze wspomnienia ożyją w Twoim domu.
Krok pierwszy to stworzenie kolażu. Możesz do tego użyć wielu aplikacji. Dziś zaproponuję użycie Canva. Przygotowałem Ci gotowy kolaż pod linkiem zawartym w tym poście. Jeśli nie masz jeszcze konta, to zarejestruj się. Możesz to zrobić z użyciem Twojego loginu ze stron społecznościowych lub adresu e-mail. Jeśli użyjesz e-mail, to otrzymasz kod dostępowy, który należy wpisać przy logowaniu. W pierwszej kolejności potrzebujesz stworzyć kopię kolażu w celu stworzenia własnej wersji. Następnie należy załadować zdjęcia. Naciśnij przycisk Załaduj zdjęcia, wyskoczy okno wyboru plików. Wybierz zdjęcia, które mają się znaleźć na kolażu i naciśnij Otwórz. Teraz możesz przeciągać zdjęcia z folderu do Twojego kolażu w odpowiednie miejsca. Po rozmieszczeniu wszystkich zdjęć, kolejny krok to ściągnięcie pliku. W tym celu wciśnij przycisk w prawym górnym rogu. Teraz odszukaj przycisk Pobierz. Naciśnij go i raz jeszcze naciśnij Pobierz. Wybierz, gdzie chcesz zapisać plik i wciśnij Zapisz. W drugim kroku załadujesz do kreatora kolaż, który przed chwilą powstał. Wejdź na stronę yutra.pl, wybierz z menu ściany, następnie stwórz własną ścianę. Naciśnij przycisk Wybierz plik i wybierz go ze swojego folderu. Wciśnij Otwórz. Po chwili Twój obraz będzie widoczny w kreatorze. Teraz potrzebujesz wpisać rozmiar obrazu, który będzie wykonany dla Ciebie. Może to być jakikolwiek rozmiar bez żadnych ograniczeń, ale ten przez nas przed chwilą stworzony ma 1,52 m szerokości oraz 95 cm wysokości. Jest to optymalny rozmiar dla czterech paneli składających się w jedną całość. Pozostaje Ci wybrać dodatkowe opcje, po czym możesz przechodzić do płatności. Alternatywnie możesz zwyczajnie spakować zdjęcia, które chcesz mieć na kolażu i wysłać plik na sklep@yutra.pl, a my zrobimy kolaż dla Ciebie. Po kilku dniach otrzymasz zamówiony obraz. Zaznacz miejsce, od którego będzie rozpoczynał się obraz i poprowadź pionową linię. Ta linia pomoże Ci w przyklejeniu pierwszego panela.
Jeśli wybrałeś taśmę dwustronną jako sposób montażu, to odetnij kilka pasków, które następnie przyklej na panele. Montaż paneli Yutra to naprawdę prosta rzecz. Nie ma co porównywać do alternatyw jak na przykład fototapeta. Każdy to może zrobić. Dodatkowo panele są wodoodporne i twarde jak skała, bo są ze skały. Po oderwaniu papieru zabezpieczającego naklej panel na ścianę w uprzednio zaznaczonym miejscu. Postępuj identycznie w wypadku użycia kleju w tubie zamiast taśmy. Następny panel posiada pióro, które należy umieścić we wpuście poprzedniego panela. Ta technologia pozwala na bardzo łatwy i jednocześnie precyzyjny montaż. Tak wygląda efekt końcowy. Jeżeli zamówiłeś aluminiowe ramki, to teraz je w łatwy sposób zamontujesz. Panele Yutra Print to zupełna nowość na rynku. Wytwarzamy je w oparciu o nasz własny dorobek badawczo-rozwojowy. Produkujemy te panele tu, w Polsce. I drukujemy z wykorzystaniem naszej autorskiej drukarki ośmiokolorowej.
Efekt, który zachwyca za każdym razem. Masz setki pięknych zdjęć w swoim telefonie czy aparacie, które zasługują na więcej niż bycie ukrytymi w folderach. Teraz możesz tchnąć w nie nowe życie dzięki Yutra Print. Proces jest niesamowicie prosty. 20 minut na przygotowanie, kolejne 20 na montaż i gotowe. Twoje wspomnienia zyskują spektakularną, wielkoformatową formę. Z Yutra Print możliwości są praktycznie nieograniczone. Pojedyncze panele tworzą efektowne obrazy, ale prawdziwa magia zaczyna się, gdy pokrywasz nimi całe ściany. Każde wnętrze zamienia się w przestrzeń wypełnioną Twoją osobistą historią. Zainspiruj się setkami projektów w naszej galerii obrazów, a jeśli jesteś twórcą, fotografem, grafikiem lub artystą AI, dołącz do naszego programu partnerskiego. Twoja kreatywność zasługuje nie tylko na uznanie, ale także na wymierne korzyści. Yutra Print, gdzie Twoje wspomnienia zyskują nowy wymiar.